Ma prawo, to niech sobie stawia. No co cię to obchodzi?
Dzień dobry Państwu, kochani moi. Proszę skierować kamerę na to. Cały przejechać kamerą od końca do końca.
Normalny płot ludzki.
Normalny płot ludzki, wyższy od, od mego.
No to, to ty co, chcesz postawić wyższy od...
Wyższy od mego. Nie można stawiać wyższego płotu. O! Rozmiar płotu to jest. To jest ustawa. Ja we wtorek jadę do ministra budownictwa składać pismo kategorycznie o rozebranie tego płotu i będę się stawiać, tak będę rozbierać. Pod nadzorem policji i prokuratury. I ludzie będą jechać po tobie jak po szmacie. Wyższy od mego. Wyższy od mego. Wyższy od mego. Wyższy od mego. Wyższy od mego.
To ty co, chcesz postawić wyższy od...
Nie można stawiać wyższego płotu. O! Rozmiar płotu to jest.